Gotowy.
Hamulec, prawa łopatka, hamulec, hamulec. Prawa łopatka do siebie. Ok, i lecimy. No, tu wyjeżdżamy tu, no dobra, ok, niech będzie.
Po zewnętrznej.
Dobra, tylko dwie ręce na kierownicy, ok? Lewarka nie ma, nikt nam nie ukradnie, więc nie trzeba go tam trzymać tej ręki. I gaz do góry. Hamujemy. I prawy zakręt będzie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I do prawej. Wypuszczamy do lewej. Do prawej. Mm. Do lewej. Wolniej. I gaz. Hamujemy. Tutaj zawracamy tak jak oni, ale poczekajmy, dobra?
Dobra, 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 dobra.
Bo dogoniemy ich zaraz. Szeroko, szeroko, szeroko sobie pojedziemy. Powoli, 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 powoli.
Tam mnie bierze z zewnętrznej K T M-em, więc...
Dobrze, no to staniemy nawet, staniemy nawet, stańmy, stańmy, stańmy.
A?
No bo szkoda, szkoda kółka. Zaraz ich dogonimy, bo troszkę jedziemy szybciej jak e, oni. Więc jeszcze, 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 a tak to sobie sprawdzimy, jak od zera idzie.
Przeżywa taki samochód, takie taktowanie?
Dobra, lecimy. Tylko dwie ręce. Między pachołki. Lewy zakręt. Tutaj, tak.
Dobra, dobra.
I tu będzie lewy zakręt. Lewy. Dobry. Prawy. Lewy, prawy zakręt. Trzymamy się prawej i drugie kółko zaczynamy.
Po wewnętrznej, co? Weźmie.
Po lewej, nie, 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 hamujemy, hamujemy, hamujemy.
Tak.
Oni są pierwsi przed nami i mają troszkę szybsze auto od nas.
Puścić ich.
Więc poczekamy. I klik. Dobra. I prawy zakręt. Wypuszczamy do lewej. Dobrze. I do prawej. Oni jadą pewnie pierwsze kółko, dlatego trochę wolniej. Więc znowu jak coś, to możemy sobie tam do lewej, zejście, do lewej, do lewej. I wypuszczamy do prawej. Dobra. Super. No i gaz.
No i ja bym znowu poczekał, bo, bo za nami nikogo nie ma.
Tak, puścimy.
Dopiero tam Aston. No tutaj jednak coś odkręcił już. Dobra, i lecimy.
Przestrzelili szybany.
Mm. <laughs> Hamuję. No i w lewo zjeżdżamy.
Tam od tyłu, co?
Tak, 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 tak. Tam będzie gdzieś taka.
Chyba szukam odruchowo lewarka.
No, ale to wszyscy, to, to...
<laughs> Tu? Czy tam dalej?
Jeszcze, jeszcze dalej. Tu koło Lancera. Bardziej, bardziej do lewej, bardziej do lewej, to tu jeszcze zmieści się auto.
A, to robimy u mnie. To dobra, dobra.
I w prawo, i w prawo, i w prawo, i w prawo. Dobra, dobra, okej, stop, stop. Dwie łopatki do siebie.
Tak. Jest neutral.
Super.
Super. Miłego dnia, fajna praca.
Dzięki i nawzajem.
<laughs>